Projektujemy salon z aneksem kuchennym, ale niestety w tym przypadku nie możemy poszaleć, bo pierwsze, co byśmy zmienili, to zmienilibyśmy aneks kuchenny, ale nasi inwestorzy nie są gotowi na taki krok.
Żeby urozmaicić to pomieszczenie, ścianę za sofą dekorujemy panelami przestrzennymi, do których inwestorzy nie byli na początku zbyt przekonani.
Ale myślę, że jak zobaczą, jak to będzie wykonane, to pokochają tą ścianę. Obok na ścianie pojawi się tynk bawełniany. Musimy tylko teraz wybrać kolor. Ja tutaj mam próbnik.
Ja myślę, że z racji tego, że całe wnętrze będzie takie w chłodnych beżach, to trzymajmy się tej kolorystyki.
Myślałem, że powiesz, że chcesz kolor różowy.
Nie, myślałam bardziej o szarościach, żeby jeszcze bardziej było to wnętrze stonowane.
Ale o którym konkretnie?
No wiesz, któryś z tych.
Ja też myślałem o szarym, ale wydaje mi się, że te są za ciemne. Ja bym wziął ten najjaśniejszy. Tutaj ma takie wstawki grafitowe.
Okej, no to weźmy ten.
Teraz czas na akcent kolorystyczny.
Wiemy, że będzie to kolor czerwony, ulubiony kolor naszych inwestorów.
Tylko zdecydujmy, czy będzie na tej ściance, czy na tej. To weź sprawdź tutaj.
To będzie ostry, ładny taki karmin. Tu lub tu.
Lub tu.
Ja myślę, że przy białych panelach wyjdzie nam flaga.
To zróbmy na tej ścianie. No i decyzja jest podjęta. Kolory mamy ustalone. Jeżeli chodzi o układ funkcjonalny salonu, pozostaje bez zmian. Jest kanapa, stolik kawowy, naprzeciwko ściana telewizyjna. Dodatkowo nowym elementem w przedpokoju będzie szafa.
No i jeszcze jakieś dekoracje.
Ścianę mamy przygotowaną, jest zagruntowana, tu są wyklejone wszystkie brzegi. Co teraz musimy zrobić?
Wsypać zawartość torebki do wody. Woda powinna, tak, woda jest ciepła, powinna mieć temperaturę około 35-40 stopni, wtedy lepiej rozpuszcza się klej i całą masę po prostu łatwiej jest wymieszać.
Ona jest ciepła. My ten produkt tak naprawdę bardzo dobrze znamy. Znamy jego funkcje dekoracyjne.
Tak.
Wiemy <laughs> dokładnie, wiemy jak to się nakłada.
Nawet kiedyś nakładaliśmy raz ten produkt.
Czy ma jakieś walory, o których jeszcze nie wiemy?
Tynk nasz posiada pewne właściwości izolacyjne. Chodzi o izolację termiczną. Także tutaj myślę, że będzie wyraźny wpływ na komfort cieplny pomieszczenia.
Nam został tak naprawdę ostatni ślad po tym, jak ten salon wyglądał wcześniej, czyli ten niefajny kolor. Czy będziemy w stanie to przykryć?
Ta warstwa tego tynku nie musi być gruba.
Nie, tutaj wystarczy powiedzmy 1 do 2 mm, dlatego że to nie jest kolor jakoś drastycznie różny odcieniem od tego, który będziemy nakładać.
Widzę, że masa jest już prawie gotowa. Ile teraz musimy czekać?
Teraz powinniśmy odczekać około 30-45 minut, aż wszystkie składniki się tutaj dokładnie rozpuszczą i po tym czasie jeszcze raz powinniśmy to wymieszać ręką i produkt jest gotowy już do aplikacji.
Mięsisty tynk bawełniany nada wnętrzu ciepła i miękkości. To jest bardzo łatwy, szybki i prosty sposób, by efektownie zmienić ścianę.
Mamusiu, jak tu pięknie.
Jezu, matko, Boże.
Gdzie nasze okno?
Yo, twój ulubiony kolor, zobacz, czerwony.
No.
No cześć, podsłuchiwaliśmy was
O proszę.
O, no, są!
właśnie i jak?
O proszę, no hej.
Mamusia po nas przyszła.
<laughs> Winowajcy.
Jakiś jest problem?
Są winowajcy, słyszałeś?
Słuchamy.
Nie, nie, no słuchajcie.
Jakie są zarzuty?
Nie no, szok, generalnie szok po prostu.
Ale pozytywny szok.
Ale pozytywny, tak, jak najbardziej pozytywny.
Powiedzcie, czy znaleźliśmy złoty środek na tę tabelkę, tą problematyczną?
Ja bym powiedział inaczej, nie znaleźliście złotego środka, znaleźliście szary środek, bo tutaj te szare tonacje na pewno na to wskazują. Nie no, wszystko wygląda inaczej, ale jest fajnie, no pozytywnie.
Dobrze, a które elementy najbardziej wam się podobają?
No póki co kanapa, bo ja lubię czasem poleniuchować,
Tak, tak, nie no,
No tak, no tak.
więc kanapa jest ekstra.
kanapa jest rewelacyjna, naprawdę. Ściany są świetne.
No jest to spory oryginał, więc jestem no, mocno zdziwiony, bo sam pewnie bym na to nie wpadł. Aga na pewno też, a wygląda to tak dosyć oryginalnie.
Naprawdę, ściany są rewelacyjne.